Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sir Kowi i mamy rozpoczęcie. Jest ze mną kolega, który nazywa się Dekapi i on gra Lee Sinem, przywitaj się.
Siema.
I ja gram Pantheonem i gramy z Ash Sherwood. Gramy przeciwko Fiorze, Ashowi i Mastery I. Masterze I. Dobra, ja y, biorę wrzód włócznią i kupuję to, co jest w zalecanych, ponieważ lubię to kupować. Ostrze do rana i but szybkości. Dzień dobry. No i nagrywamy to chyba z... Który raz już nagrywamy? piętnasty?
Oj, to, to będzie już siódme.
Nie, chyba więcej.
Więcej. No, bo cały czas ktoś...
Ja napiszę, że jestem z Polski.
Cały czas ktoś u ciebie wchodzi.
Albo u ciebie, albo u, albo u, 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 u y, tego.
Eee! U mnie jeszcze nikt... U mnie jeszcze nikt nigdy nie wszedł.
Nie, w ogóle, obiad.
No, ale nagrywaliśmy.
<laughs> Obiad. O, tutaj, tutaj są, właśnie.
Chodź.
Idę, idę.
I chodź, pięknie.
Pięknie.
Kurde, źle.
Kurde, źle.
Tu bij, tu bij, tu bij.
Nie, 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 nie. O, dobrze. Nie, ja nie mam po co iść, no.
Um, kurde, umrzesz. Ale dobra. Nie, nie umrzesz.
Nie umrę, jej.
Nie umrzesz. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam, uciekam, uciekam! Niech będzie taka głupia i pójdzie pod ołtarz. I będę jej wdzięczny.
Umrze. Ha. Nie, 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 nie.
E, czemu jej nie rzuciłem oszczepem?
Spokojnie, ona zginie.
No ale ja chciałem. Dobra, na razie nie zginąłem, nie ma siary na YouTubie. E, co?
Dobra, masz zero zero. Masz, masz zero zero dwa.
Skąd, skąd ja mam dwa? Aha, bo były dwie śmierci, no tak.
Dwie asysty były. Trzy.
No. To ja tutaj idę do was. Yy, ozdajbiam.
Dobrze. Jak już tak chcesz
Aż Sherwood fajnie wygląda.
zryć.
Tak teraz. Bo ty jesteś herterem. Ja idę z, od tyłu, od, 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 od góry.
Ja. Ja jestem hejterem. Ja jestem hejterem. Ja jestem hejterem.
Kim jesteś?
Nie, obij go. Brawo. Nie, nie, nie.
Dobra.
Brawo.
Dobra, jest, jest, już mam minimum, już nie ma siary na YouTubie.
<laughs>
Śmieszne, nie?
Nie!
No i mamy fajne staty, pięć do zera.
No wiem.
No. No i opowiedz coś o sobie.
No, to ja jestem, siema.
No. Kto mnie tak mocno walił? Co? Przepraszam? To znaczy słucham?
A c- czemu, czemu zawsze za każdym razem mówisz, żebym mówił coś o sobie? A,
E, no bo ludzie na pewno nie chcą o tym słuchać.
no.
A taka jest moja powinność na tym polskim YouTubie. Nie wiem, czemu jej nie dogoniłem.
Nie, uciekaj.
Nie. No, moja strategia ogólnie to jest strategia kamikadze, czyli y, atakujemy nieważne, czy ktoś mnie śledzi, nie atakujemy nieważne, czy jest ołtarz, po prostu, znaczy y, wieża, po prostu atakujemy i z, próbujemy zabijać. Nie śmiej się.
To śmieszne.
To nie jest śmieszne. Ty jesteś śmieszny.
To jest śmieszne.
Żartowałem. To nie jest nawet śmieszne.
Mam nadzieję. Kurde. O, no mnie to.
No. Powiedziałem, powiedz coś o sobie, nie powiedziałeś nic o sobie. Unsub. Laguje cię. Laguje cię strasznie. Co? Laguje cię!
Przeciwnik pokonany.
Ej, powiedz coś naprawdę.
No siema.
No, lagowało cię straszliwie. Mnie też?
Nie.
O, to dobrze.
To ja jestem słaby.
No, niestety. Nie no, żartowałem. Eee, tak. Co sądzisz? O kurde.
Co ja sądzę o czym?
Nie powiem. Bo nie mam czasu, bo idę na nią.
Ja też. A tak, kurwa, idę.
Dobra.
Ginie. Nie, ksuj. Zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw.
Kurde.
No.
No ja po prostu nie chcę, żeby była siara, że nie umiem grać. Bo ludzie pomyślą, że nie umiem grać.
A dobrze, dobrze.
Co?
No, bo Sergowi musi być najlepszy, nie?
Mm, powiedział. Ten, co nie musi być najlepszy.
To, to jest Maciek. To jest Maciek. <laughs> Zdradziłem cię.
<laughs> No to teraz powiem coś, czego się nie spodziewaliście na pewno. To jest Kacper.
<laughs> Haha, dobra. <laughs> A jak Jak nie?
To, to nie jest śmieszne. De- Decapito Kacper, zdradziłem cię. Siara.
<laughs> Nikt się tego nie spodziewał. Na, pe Na pewno nikt się tego nie spodziewał.
No nikt.
No pewnie nikt.
No nikt.
No nikt!
A ja obecnie idę na Ash. Pomóż mi.
Spokojo. Spokojałko.
Pokoju.
Co by tylko pyt?
O kurde. <laughs> Zabrałem na siebie wszystkie miniony, ale teraz już nie. Ej, chodźcie pomóż.
Jest twój.
Pomóc.
Gdzie?
No tutaj.
Dobrze, już biegnę.
Dobrze. Chodźcie. A ja wezmę ołtarz.
Nie pomogę, bo ty...
Nie da, bo nie mam coś w stylu.
Czemu masz trzeci level?
Ponieważ mogę.
Haha. Ale jesteś...
Czemu Bibi? Ktoś napisał.
Bye bye.
Aha.
No, że wygrali, że jakbyśmy już wygrali, czy coś.
Aha, dobra. Nie, nie roz... Nie, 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 nie mówiłem nic.
Mam już szósty.
A już mam któryś, nie powiem który. Ale mnie ścięło trochę. Żal. Mam czwarty level.
O, aż, aż, widzę, że aż tu idzie.
No ja, ja tutaj idę. O kurde, trzech, dobra, nie. Ja idę stąd.
Tak! Chodź tu!
Okej.
Giełdowe. To wiem.
Brawo.
A gdzie? Już tu trzech jest?
Pierwsza seria. Jak się z tym czujesz?
Chodź tu! Chodź tu kto?
Dobra! Dobra!
Dobra. Nie chciałem paść.
Okej.
Brawo.
Nie ma już siary, wykonałem swoje zadanie dwa zero trzy.
Jak jesteś słaby.
Powiedział.
<laughs>
Dobra, o, no.
Co, cofnij się, bo zaraz pewnie umrzesz.
Mhm, tak. Ja jeszcze w porównaniu do ciebie nie umarłem ani razu.
Mm.
Ale cię zjechałem, czujesz się taki, tak, tak, tak źle, prawda?
Mm, tylko najlepsi umierają.
To ja cię zjechałem, co?
Tylko najlepsi umierają.
Tylko najlepszy co?
Tylko najlepsi umierają.
Pff, chyba mi cię pogięło, co? Słucham?
No patrz.
Powiedziałem tylko, chyba mi cię pogięło.
Wow! Pod wieżę, nawet o tym nie wiedząc.
Co?
Umiesz tak? Wbiłem pod wieżę, nawet o tym nie wiedząc. Widzisz, każdy, każdy, każdy padł, tylko nie ty.
Umiesz tak?
Najlepsi tylko umierają.
No nie właśnie. Tylko gówno umierają.
O siema.
No. No.
O nie.
No.
Sienka.
I jak się czujesz, yy, jak się... Chciałbyś. Przecież tylko najlepsi umierają.
Patrz na moje życie.
Przecież tylko najlepsi umierają, także nie będę ci psuł tej zabawy.
<laughs> Patrz na moje życie. Ej. Potem coś mów.
O fuck, zginę pierwszy raz. Jej.
Bo najlepsi umierają tylko.
No właśnie.
Trzeci.
Widzisz? E, co mam kupić?
Nie wiem.
Ja chyba sobie kupię czarne ostrze, wiesz? Znaczy nie czarne ostrze, tylko krwawe ostrze.
Bo...
Ponieważ to jest moja ulubiona broń w grze. Krwawe ostrze, czy tam krwiopijec na innej mapie. Nie ma znaczenia. Brawo! Który już raz masz nie do powstrzymania? Drugi może? Pierwszy.
Pierwszy.
Brawo.
<laughs> Drugi może.
Ale nie, chodzi mi o to, że w życiu.
Aha, no to dużo razy.
Tak, dużo, trzy. Przyznaj się, no przyznaj.
No skąd mam wiedzieć? Nie wiem.
G dwa. O, dzięki! My gramy z fajną osobą. Pozdrawiam cię osobę, jeśli to oglądasz, bo jesteś fajna. Bo powiedziała nam G G do wszystkich. To znaczy, że jest miła, lol. Ha. Dzięki za mnie wykonałeś zadanie poz- pozdrowić z YouTube'a.
<laughs>
O lol, o lol, o lol, pomóż, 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 pomóż!
Ty byś Pomogł.
Dzięki.
O kur...
Nie masz tele, tepo, deportacji? Deportacji.
Portacji? Nie mam deportacji.
Deportacji.
Nie mam deportacji, sorry.
Nie masz, nie masz deportacji?
O, typek.
Trzy trupy, lol! Na tej mapie pierwszy raz mi się... Pięć, cztery trupy! Dobre. Pierwsze cztery trupy na świecie. K S. To było cztery trupy, tylko nie widać było, bo K S, bo... Bo, bo ten, no, as. No, zaraz im zniszczymy wieżę. Jak się z tym czujesz?
Dobrze. Ja nie zniszczyłem. Pytaj się jej.
A, a jak się czułeś, a jak się czujesz z tym, że będziesz pokazany w YouTubie?
Śmiesznie, śmiesznie.
No śpiaszo, nie? O fuck! To było moje. Nie, to nie, to nie było moje.
Po raz drugi jestem najlepszy.
O tak, zginąłeś po raz drugi, a ja zabiłem kogoś po raz... Po raz trzeci! Słaby jestem.
Czemu masz trzy, dwa, dwa? trzy, dwa znaczy.
Pomogę.
Co?
Bo mogę.
Mogę? Aha.
Pomogę. Jakbyś oglądał mój kanał, to byś wiedział, że to jest moja odzywka. Siema.
Kup młot lodowy.
Kup młot.
Lodowy młotek, lodowy młotek, lodowy młotek. Na serio kup.
Tak. Teraz cię zobaczy osiem osób. Przywitaj się. <laughs> Chciałem powiedzieć tak, żeby cię zgasiło, ale mi nie wyszło.
<laughs> Śmieszne, nie?
Aż osiem osób.
Śmieszne.
Aż osiem osób?
Aż osiem osób. Dobre, nie?
Hard, to hardkorowe.
Hardcore. Hardcore max. Siebako. Siebako.
<laughs> Siema. Osiem, ale bandę masz normalnie.
Okej.
Ale masz bandę.
Okay. Kurde. No, jestem najlepszy, dlatego umarłem. E, tak jak ty powiedziałeś.
Ła, to zrobiłem. Mam nadzieję, że nie miałeś kamery na mnie.
Co? Nie. Ale teraz mam. Świetnie!
Superowsko.
No. No i odcinek myślę, że mi wyjdzie, ponieważ nikt się na razie, prawie nikt się nie, na razie nie włamał do mojego pokoju. E, tylko babcia, która pytała się, z kim rozmawiam.
Nie, nikt. I co powiedziałeś?
Nie powiem.
Że z, Mi że z Michałem?
Nie powiem. Że z kim?
Że z Michałem?
No, to tak naprawdę nazywa się Michał, tylko, tylko on stosuje dekap i taki trik, wiesz? Wiecie?
No.
To, to tak naprawdę jest Arek, Jacek. To jest e, Eugeniusz.
Jacek?
Eugeniusz.
Eugeniusz Krab.
Co? <laughs> Śmieszne bardzo.
Eugeniusz Krab.
Czekaj, z czego to jest? Nie oglądam takiego czegoś.
SpongeBob kanciasta Bob.
Co ty oglądasz?
SpongeBob kanciasta Bob. To nie, to ja.
To ja. <laughs> Wiesz, że przed chwilą powiedziałeś, to nie, to ja!
<laughs>
Tak, ja uciekam, bo tam, bo tam jest dziewiąty level, a ja mam ósmy i zginę.
Zginąłem. No serio, kup to, co ja kupiłem jako, jako drugą rzecz.
Nie. Nie.
I później jako trzecią.
Nie. Będę walczył, będę walczył, będę walczył.
No to, to chodź, Safira jest słaba.
Siema.
A może nie jest słaba? Ale ty ją bijesz, lul.
No wiem, bo ja, bo ja używam takiej taktyki. Ogólnie. Yy, wszystkie skille naraz. To jest moja taktyka.
Ale gówno. Oj, brawo.
O, udało mi się! Dwa kille! Fajnie. No i cieszę się. No i nie ma wstydu na YouTubie.
<laughs>
Eee, nie no, ogólnie to, to mi tak o, to tak o mi idzie na co dzień.
Tak.
Tak.
Nie kłam.
Nie kłamię.
Jesteś na wizji, nie kłam.
No przecież przed chwilą powiedziałem, że trzy ra- że miałem dwa trupy chyba cztery razy z rzędu.
Dobra.
Teraz jest piąty chyba.
Nie musisz, nie musisz, nie musisz się chwalić.
Nie musisz się produkować, tak?
Tak. A, moje. A ja ci rzucę.
Ale mną miotał jak szatan.
Ja też mam dwa trupy i to wygrana jest. Chyba, że będzie tak jak...
No ja też mam dwa trupy, e, to wygrane. Co?
Chyba, że będzie tak jak wtedy z...
<laughs> No wcześniej jak nagrywaliśmy, to były najpierw statusy dwadzieścia osiem do trzech, a później to przegraliśmy.
Chyba, że będzie tak, no właśnie tak jak z Wikingiem. <laughs> Co jest?
Okej.
Brawo.
Dzięki.
O!
Dzięki.
Koksarsko. Triple kill.
Poczułem się zbyt pewnie! Poczułem się zbyt, zbyt pewnie.
Ale mogłeś mieć trzy trupy.
No wiem, wiem.
Jakbyś rzucił stuna i bum.
Poddali się!
Nie było nic słychać, nie?
Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to wiesz, co zrobić. I na razie.
Bardzo krótki odcinek, ale wreszcie udany.
Tak, no i powiedz coś od, so, do, y, od siebie. Na koniec. <laughs> No i dziękuję. Cześć!